Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, przepraszam, no. No Przepraszam, to był błąd, to był błąd.
Bro!
Dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki.
Ja nie znam dalej.
Kieruj, kieruj.
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
prędzej.
Brawo.
Brawo.
Brawo dla nas.
Pomyliłem tekst niechcący w jednym momencie, ale to
Czułem